Work it, make it, do it, makes us.
Hej, hej, ludziska, z tej strony Absord i kontynuuję przygodę w Resident Evil number four, a tak naprawdę to już e, jesteśmy, wydaje mi się, że blisko końcówki, ze względu, że już powoli dochodzimy do naszego kolejnego bossa, a tak naprawdę przedostatniego, z tego co się orientuję, albo przed przedostatniego, jakoś tak. E, powiem wam, że mogłaby być pewna różnica w moim ekwipunku z poprzedniego odcinka, ze względu takiego, że po prostu kiedy wczytywałem grę, gra mnie cofnęła świeżo po etapie z rozmową Sadlera, gdzie nam porwał Ashley, zamiast po prostu w tym miejscu, w którym jestem, więc tak no zapisała mnie gra, więc może być trochę inne rozstawienie, inne troszeczkę materiały, być może troszeczkę więcej zaoszczędziłem. E, no możecie nawet sami na to spojrzeć przy okazji, czemu ja tego nie przeładowałem ani shotguna, nie pytajcie, nie wiem czemu. Ale tak to wszystko wróciło do normy, nawet ten kruk, który jak widzicie tam na e, górze dalej jest e, po prostu zgliczowany, nie? Ale to widzę, że to jest taka wada e, naturalna <laughs> przez samych twórców, więc okej. Okay. Dużo przeładowaliśmy, bardzo spoko. Granaty mamy ciężkie aż trzy i powiem wam, że tutaj pod szybkiego slota ja bym był nawet skłonny dać tutaj flesze, ze względu, że mogą się nam przydać. I dobra, ogólnie beczki i tak dalej, to też już zdjąłem je, więc y, tutaj nic nie będzie takiego niesamowitego. No i tutaj nie mamy nic w walizce, bo pewnie Jack Krauser nam wszystko zabrał. Swoją drogą Jack Krauser to jest nikt, nikt inny jak po prostu osoba, która współpracowała z Leonem na jedno podczas misji.
I have some new goods that might interest you.
Więc oni się dosyć, <clears throat> przepraszam, oni są dosyć, oni się dosyć dobrze znają, tak? Jeśli nie mylę, a mogę się mylić, bo niestety tych pobocznych serii z Residenta, e, no mniej się orientuję, czyli może już to było z Resident Evil Chronicles, ale nie dam sobie głowy urwać, czy to była ta część, gdzie po prostu Leon z Krauserem współpracowali razem. No a teraz to wiadomo.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
Oj, ja to mam dla ciebie na sprzedaż, jak najbardziej, handlarzu. Proszę bardzo.
Ruby's all right. <laughs> Thank you.
Czy coś możemy jeszcze ci tak no, typowo fandolić? Myślę, że no nie ma tego zbytnio. Wszystko całą resztę chciało. Chociaż ten scope nam nie jest potrzebny, skoro mamy e, ten e, biosensor scope. Więc raczej hmm, nie zakrztuś się, handlarzu, po, e, nucąc sobie utwory. Dobra, na razie nic nie zrobimy. E, kamizelkę, o przede wszystkim to to naprawmy, jak będziemy walczyć z bossem.
Give that the care it deserves, mate.
E, ja bym tu, powiem wam, ulepszył siłę strike, e, strikera. Czy może pojemność, fire rate? No ja bym tą siłę dał. Chociaż T M P też by się przydało.
A well Tuned weapon can make up for a lack of skill, friend.
Trudny wybór, powiem wam. Snajper nie widzę dalej sensu, po prostu i tak ulepszenia. Mm. W sumie... W sumie bym wziął tego powera w shotgunie, bo jednak ten shotgun to robi robotę nieraz, nie?
There you are, as you wish.
Dobra, to to ogarnięte. Naprawmy sobie nóż, jak możemy.
Good luck to you, stranger.
No i to tyle.
Came into some pleasant travel.
A chwila, chwila, chwila.
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
Bo ty miałeś jeszcze coś tu do kupienia. No i masz, teoretycznie masz tutaj spray, który czy ja chcę?
You'll get some bang for your buck, I guarantee it.
Biorę. Może się przydać.
Better to be over-prepared, am I right?
I szczerze powiedziawszy wezmę nawet proch.
I don't always have this in come back
Dobra. Wiecie, chcę się przygotować na Jacka Krausera. E, tak naprawdę jak tylko się da. <laughs> To różnie może bywać. E, dobra. W sumie pyk, pyk, pyk. Może być, dobra. Nie jest źle.
any time.
E, powiem wam, że jeszcze zapiszę sobie póki mogę. O, jakbyś Absord w tamtym odcinku zapisał tutaj, to by cię nie wywaliło tam. <laughs> No trudno. Dobra. Lecimy na tego Jacka Krausera. Zobaczymy, jak ta walka się tutaj potoczy. On przy pierwszym spotkaniu była to niesamowita walka na noże, a tutaj... Hmm, może być to różnie. Ale jak będzie ostatecznie? No mam nadzieję, że to będzie czysta epickość też, nie? Bo w oryginale była fajna dosyć ta walka. Trudna, ale fajna. <laughs> Więc dobrze. Nie wiem, czy zauważyliście w ogóle szczegóły, że...
I've been waiting for you, uh, rookie.
Dobra, zaraz powiem.
Ah, worried about the girl, is that it? Hmm, that's just like you. You always had poor judgment. But if you think I'm gonna let you out of here uh, alive,
Hmm.
you're even more naive than I thought. You can't save her. You can't save anyone.
Give it up, Krauser! Being a lackey for these maniacs won't bring your men back. And what the hell for? Revenge on the government?
No.
You think they would want that?
Revenge. You think I'm doing all this for revenge?
Isn't that what this is all about?
See, in that jungle, I had a revelation. The most important thing in this world is pure, unadulterated power. Los Illuminados have given me that.
No kurde.
You know, you were always an asshole. But at least you had some kind of code. Some honor. And look at you now.
Enough reminiscing. Move out and draw fire, soldier!
No to zaczynamy.
Dobra, kochani, Jack Krauser, no. Chciałem powiedzieć swoją drogą, e,
Better run, rookie!
Not like I have a choice.
tak naprawdę jedną małą rzecz, czyli to, że e, nie wiem, jak się przyjrzycie, to Leon na rękach ma efekt y, tego wirusa ciągle zarażonego, nie?
What's wrong? Show no mercy! Where's your instinct? You think you can get the drop on me?
Dobra, my chyba musimy z nim walczyć, a ja tu pierdzielę na lewo i prawo.
You're slow. So goddamn weak.
O, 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 strzelasz, o shit. Popsuł, popsuł. Znowu popsuł.
I don't remember teaching you to move like that.
Spadaj, spadaj.
Well, you did teach me never to match the enemy's pace.
O shit, on nożem rzucił. Co jest? Ja chciałem go nożem ziab- ziabnąć. Fuck. Czyli tak dobrze na noże to nie będzie. Shit. Reload.
I make the first move!
Shit.
What was that?
Dobrze. Nie ma. Shit. Broń się, Leon. Aaaa, co za walka. A na noże to jest fajne. Shit. Shit, nie zrobiłem, nie zdążyłem zrobić unik. O nie, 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 nie. Aleś ty czerwony!
Challenge!
Ach, zrobił flesza. Ale w ogóle da fuck, jak zmienił się na, <laughs> nagle kolor.
You better hustle! Who knows what's become of the girl?
Hmm. Dobrze, moi drodzy, idziemy dalej. Oczywiście to nie koniec walki z Krauserem. Tak naprawdę to jest dopiero początek naszej zabawy. Dobrze, że te noże mamy zapasowe. One się nam bardzo tu przydadzą na walkę z nim. Czy coś możemy zrobić z tym symbolem? Raczej nie. Ale na pewno tu mamy jakiś znak, więc warto go zapamiętać. Takim koło do młynu, czy coś takiego. O ile Krauser za chwilę mi gdzieś nie wyskoczy i hello! No i człowiek zapomni nagle, nie? Dobra, wezmę sobie pistola, bo coś czuję, że on tu może się kręcić. Aha, czyli to po prostu jest pokrętło od tego. A, czy wszystko? Nie, nie wszystko. Absord, zbieraj, bo to ci wszystko się przyda, szczególnie zioła. Dobra, skoro już tak mamy. Ja raczej nie będę łączył tych ziół, użyjemy sobie za niedługo spraya, ale jeszcze nie teraz, jeszcze się wstrzymamy. Ale w sumie możemy zjeść to jajko. Zawsze to coś da, nie? Dobra. Kręć, Leon, kręć.
Bo czeka cię jeszcze długa przeprawa z Krauserem. Dobra, zejdźmy na dół i chodźmy dalej. Zapewne będą jeszcze jakieś pułapki czy coś, no bo jednak Krauser z tego słynie w oryginale.
Remember the fight in the jungle? We barely made it out alive.
Hmm. O!
Go with your gut, don't think. That was the first thing you taught me.
Czy możemy to wyłączyć? Nie, po prostu musimy tego unikać, dobrze. Dobrze, że to w miarę dobrze widać, nie to co linki, kurde, w wiosce. Dobra, zejdźmy na dół.
He's turned this place into one big trap. And I can't fight him on his terms.
Najgorzej, że jeszcze będziemy tutaj walczyć z nim tak, między pułapkami, tak mi się wydaje. Wow! Się kurde obsrałem! <laughs> Idealnie! Jeszcze na tą minę! <laughs> Powiem wam, że to było piękne zagranie. O, takie coś to... <clears throat> Takie coś to wujo Absordzik uwielbia. Aha. Widzę cię.
Ready to die, rookie.
Wow! Skąd? Skąd? Ja pierdzielę. Nawet nie wiem skąd. Tędy nie przelecę. Kurde. Bym musiał jakoś tam grenade'a użyć, ale no nie no. No nie przejdzie tędy, chyba że jakoś inaczej będziemy mogli. Nie no, tędy też nie. Czy ja coś zrąbałem i Krauser powinien trafić w tą teoretycznie pułapkę? Prawdopodobnie tak. A ja niestety przez to, że tak zrąbałem, zużyję <clears throat> jeden granat przez na to. Jeszcze mam nadzieję, że jakoś to rzucę. Dobrze. Mówię, szkoda tego granata, ale no wiecie, inaczej bym tego nie przeszedł. Wow! Działka! Nie ma działka. Ale tak jak pamiętam, to były takie działka. Które trzeba było się też bronić, to też były pułapki, które nas strzelały na lewo i prawo, więc... O! <laughs> Naturalnie, te pułapki nigdy ode mnie nie odejdą, musiałem wpaść w końcu jakąś. O. Okej, tędy możemy tam rozwalić, żeby nie dostać. Teraz się cofniemy i tam rozwalimy. No wygląda to, powiem wam, bardziej interesująco niż w oryginale. O wiele. Jest to ciekawiej.
I'm no stranger to covert tactics, remember?
Gdzie jesteś?
How can I forget? Shit.
Najgorsze, że ja go słyszę, nie? I to bardzo głośno na słuchawkach. Ja miałem wrażenie, że jest za moimi plecami. The fuck? To jest najgorsze, bo Krauser to gdzieś się na mnie czai, nie? <laughs> Cholerny creep. I camper.
Dobra. Wow! Cofnij. Dobra, nie ma. To siadło. Lecz miejmy się tu na baczności, bo tu co chwilę są pułapki, nie? Pułapki z Krauserem i jego zabawki. O.
I love a good hunt!
Wow! Skąd? Gdzieś stąd?
Still alive, huh? You got lucky!
No jestem lucky, albo może to po prostu mam kwestię skilla czy coś. I guess. Gnoju cholerny. Niby strzela, ale jego nie widać. Okej, mamy zapis. E, mamy tutaj czerwoną roślinkę. No powiem wam, że bardzo się skuszę, żeby ją połączyć. Super. No i dobra, na razie to tyle. Chociaż chwila, mamy tu trochę gunpowdera. Może zrobimy. Możemy do pistola. Przyda się. Do pistola nigdy za mało, nie? Znaczy nigdy nie za wiele tak naprawdę. Kurde, absurd. Mylisz słowa. A tak naprawdę to jest nam potrzebne, no bo wiecie, e, jeszcze ekskluzywna część w naszym Blacktailu, no to to też robi swoje. Fuck! Fuck, skąd?
I admit, you've done well to stay alive this long.
I'd be dead if I kept listening to people like you.
Ja pierdzielę. To było zaskakujące.
The Reaper comes for cowards and the careless alike.
Okej, dobra, widzę cię, gnoju.
Which are...
I don't know. Guess I'll ask when I see him.
Shit, dostałem. O nie. Kurde.
Well, you've really gone all out for me. You shouldn't have.
Ja pierdzielę.
Anything to make the pretty boy feel special.
Dobra, zejdziesz tu do mnie? Gdzie on jest? Czy on idzie za mną? Nie. Okej, nie ma go. Daliśmy radę. Dobrze, ekskluzywna część robi swoje w Blacktailu. Ten damage. Obym tylko dał radę. Wiecie, na razie tylko z pistola korzystam, bo jestem dosyć oszczędny teraz. Ale po drodze niech się zbierają amunicja do po prostu innych broni, bo kto wie, może mi się nagle to przydać bardzo. Przy okazji się tak <clears throat> rozejrzę, czy czegoś nie ma, no na razie nie widzę. Jakichś tutaj, wiecie, secretów, nie secretów, nie? Tak czy jak on się gdzieś tam tam schował.
You passed with flying colors.
Aha.
Here's your medal.
<laughs> To ci się nie uda. Tak, było dosyć proste do uniknięcia. Więc easy. Aż się podrapię z wrażenia po nosie. O, otworzył mi bramę. Dziękuję ci, Krauser, że nie muszę szukać jakichś kluczy, nie kluczy.
This is it, soldier!
A, mam cię! Szybko, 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 kopniak!
Pitiful.
Ej, dobra, walczymy na noże. Wow. Unik!
You're losing your cool, making Mistakes.
I'm not falling for your mind games.
A, jaki unik piękny. Shit. Nie ma. I kopniak.
I can see you from a mile away.
Unik.
You sure you don't need a breather?
Dobra.
That arm of yours must be killing
Kurde, nie udało się.
Opening a new wound is the best way to forget an old one.
Shit. Shit. Shit.
you. You're
Kurde, Krauser, daj mi się wychylać, a nie tak szarżujesz. Dobra, użyjmy sobie sprayu leczniczego, się przyda.
really doing this? It's not too late.
You and me are two sides of the same coin.
Dobra, teraz mamy nasz główny nóż, tak naprawdę.
Guess that means we'll never see eye to eye.
A, nie dorwiesz nas. O!
You've made it all this way.
Unik.
You haven't learned.
Aj, znów się taki czerwony coś zrobiłeś.
I have to say, I'm disappointed.
Nie ma.
From you? I take that as a compliment.
Nie ma. Dobra, cofnijmy.
You and I have chosen different paths.
Shit.
All that's left now is to settle this the old-fashioned.
Fuck.
I was thinking the same thing, Krauser.
Kurde, co chwilę tylko na obronę lecę. Muszę to jakoś lepiej to robić. Tutaj to się człowiek może nauczyć parowania.
Finish this.
<laughs> Nie ma. Nie ma.
Krauser.
Shut your mouth! I wouldn't want to die
Fuck. Ja pierdzielę, no ten Krauser to jakiś przesrany jest.
with it open.
Unik.
You hardly put up a fight!
Dobra, unik. Nice, Leon. Wow. Fuck. Oboje dostaliśmy. Co to za bitwa? Szalona. Dobra, wziąłem już sobie pistola na szybko. Nie gadajcie, że to ten moment teraz.
We done here, Krauser?
I told you. Again and again.
Chyba tak. Aha. Las Plaga zaczął działać. O Jesus. To będzie dopiero już cięższa sprawa. Już to nie będzie zabawa nożyki.
You're too soft to do what's necessary. Ah! That's the difference between you and me, rookie.
Super. No to zaczynam zabawę. Fajny masz ten nożyk. O Jesus. Coś czuję, że tutaj już wyciągnę shotguna, nie? Jak i inne bronie. Tego dziada, żeby go załatwić.
Time to finish your training.
Bardzo dużo nawiązań do oczywiście tej części, o której mówiłem, czyli,
Witness the power
You've lost it completely, Krauser.
E, Res- Resident Evil Chronicles. Mówię, chyba, nie jestem pewien, czy to była ta część, jeśli się mylę, no to możecie mnie poprawić, ale tak mi się wydaje, że to była ta. A teraz mamy taki bardziej, widzę... Wow! Creepy moment. Dostał. Za mną. Cholera, to jest jeszcze tak ciemno. Zaskoczył mnie.
So that's your true power? Oh, I'd ask for a refund.
Dobrze, że ten nożyk mamy, ale on też nie jest jakiś mega wytrzymały. Spoko, spoko.
Congratulations on your newfound faith.
Okej, kolejnego żółtego mamy herbat, co ciekawe. Chociaż on nie jest nam już potrzebny.
Power is real!
Bo mamy i tak pełne zdrowie pojemność. Bo znaleźliśmy o wiele wcześniej chyba wszystkie. Plus od handlarza mieliśmy tam na początku gdzieś tam w poprzednich odcinkach. Więc tego się trochę nazbierało, ale dobrze. E, zrobimy w sumie taki jeden miks. Czemu by nie? E, pyk, proszę bardzo. Oto ziele. I zróbmy do w sumie e, machine guna, bo to też się bardzo nam przyda. No i w razie W na razie to tyle. Jeszcze mamy rybcie do healowania się, więc jest ok. Granaty. Krauser, możesz dostać po dupie tak naprawdę od nas. Kurde, ale to jest takie niepewne miejsce teraz. O!
You're not...
Fuck, nie zdążyłem kółeczka wcisnąć.
I can't wait!
Super, Krauser. Cieszę się. <laughs> Żeś mnie tak dziabnął, że muszę przez ciebie dwie rybki zjeść, żeby się po prostu wychilać jakoś normalnie. Dobra.
To see you ride!
Przeładuję sobie. No szkoda, że tego kółeczka się nie udało wcisnąć, tylko głupio straciłem zdrowie. Hej, hej. Dobra, wszystko się przyda. Nawet czerwone ziele. Teraz sobie połączymy. Dobrze, heale są. To jest najważniejsze, bo to czuję, że walka nie będzie prosta. Tym bardziej, że jego zmutowana ręka e, będzie też działać jako tarcza i nóż, nie? Mogę stał się jakiś taki, taki teraz mega szybki, więc...
Oh, shit!
Here we go again. Mhm.
Training's not done.
Co? On ma drugą łapę?
Last lesson starts right now.
What? Teraz jestem zaskoczony tym. W oryginale nie miał drugiej łapy takiej.
Time for the teacher to be taught.
Oh, such confidence.
O.
Bring it, rookie!
Okej. Zaskoczysz? Zaskoczysz. Ale ja zrobię unik.
Come on!
Fuck.
Are you ready, rookie?
Po nogach.
Yeah. Let's settle
Dobra, kopniak.
I'm not surprised you made it this far.
Tak. Nie wiem, czy to... A, widać pomaga, skoro...
Give up. My strength is without equal.
Kurde, chciałem zrobić unik, ale nie pykło. No dobra, użyjmy sobie kolejnego sprayu, widać się on przyda nam bardzo.
Strength is everything.
Dobra, kopniak.
Weak can protect nothing.
The way you're going, there won't be anything left to protect.
Dobra, e, nie udało się po prostu odsunąć się od niego, tak? Wow.
You'd have known that once.
No, that's where you're wrong. I didn't know a damn thing.
Shit! Za bardzo się zbliżyłem do niego.
Now I do.
Czyżby? Moi drodzy, czyżby? Tak! Shotgun porobił tu sprawę. <laughs> Kozak. Było warto ulepszać siłę shotguna. Było warto.
Do what you have to do.
No więc Leon, dobij go jego własnym nożem.
That's right.
I skończy jego cierpienie. Czyli on to zrobi? Jest.
I dreamt well. Leon.
That you did, Major. That you did.
O, moi drodzy, daliśmy radę. Dostaliśmy e, waleczny nóż. Lepszy nóż. O, moi drodzy, nóż Krausera mamy. No to z nożem Krausera, no to tu możemy naprawdę ładnie podziałać. Kurde, cztery sloty zajmuje. Ale to spokojnie, za chwilę zrobimy na to miejsce. Ale fajnie, mamy nóż od Marvina z tak naprawdę, znaczy Combat Knife'a właśnie z części mianowicie drugiej, ale i również mamy tutaj nóż Krausera. Czy ja mogę to inaczej jeszcze? Nie, w sumie nie ma znaczenia jak te, te, te obrócę. Nie, nie, nie wyrzucaj tego, Leonek, no. No, widzicie to? <laughs> Chcę postawić, to nie mogę. Dobra, a ja... No, zresztą po co to stawiasz, Absord, taki tak teraz będziesz robił ammo. No. Bez sensu. Dobra, a to po prostu wpakujemy w ten jeden slot, bo akurat idealnie się tu mieści. No i super, mamy miejsce zrobione.
Skrzyneczki oczywiście rozwala, ale tym razem e, dam taką ciekawostkę porównującą do oryginału z Residenta czwórki z dwa tysiące piątego roku. W momencie, kiedy pokonywaliśmy Krausera, to jeszcze na koniec mieliśmy czasówkę, ponieważ były zasadzone pewne miny na tym terenie właśnie walki tej areny. I trzeba było jak najszybciej stąd spierdzielić, bo wszystko miało iść z wybuchem. Tutaj jest inaczej. Więc dobrze, przeładowałem, jest git. Nawet Krauser nas nie powstrzymał. Kurde, ale się ściemniłem. Teraz pozwólcie, że się trochę rozjaśnię. Nawet bym powiedział, że jeszcze trochę bardziej. O, teraz w miarę jest git, chociaż nie wiem, czy teraz nie będzie dla was za jasno na kamerze. Może troszeczkę minimalnie. O, dobra, teraz powinno być git. No i drodzy, zakończyliśmy rozdział z Krauserem. Wow. Walka była ciekawa. <laughs> Szczególnie na noże. Później było dosyć tak inaczej, ale te pułapki, nie? Gdzie po prostu na nas czyhał. Świetne. Świetne. I na tym faktycznie bossie można się wyskilować z parowaniem. <laughs> Taka prawda. Dobrze, zakończyliśmy rozdział, lecimy dalej. Jeszcze spokojnie mamy chwilę czasu na nagrywkach, to zobaczymy kawałek co dalej. Ewentualnie jakaś cutscenka może nas pożre i wtedy zakończymy odcinek. Nie ma, nie wiadomo. Ale zdecydowanie odcinek poświęcony dzisiaj dla Jacka Krausera. piętnasty rozdział. Kto wie, być może ostatni, a być może nie. Dobra, dosyć spinerka, dużo gunpowdera, fajnie. Ale i tak przy okazji przeładujmy. No to się nada. Dobra, tu mamy, tu mamy. Ale i tak bierz pistola, Leon. Pistol to jest twój najlepszy przyjaciel, tak naprawdę. Okej, stąd możemy już zaobserwować co nieco. Więc proszę bardzo, co spoj- na co spojrzymy? Możemy zbliżyć.
Their defenses are no joke.
No niestety, Leon, e, widać, że straż tutaj e, jest i to dobrze po prostu zabezpieczona. A tutaj?
That's gotta be their sanctuary.
Tak. Jest i nasza Ashley.
Ashley.
This shit, zawierają ją. No nic, nic się nie zrobi. A to jest zbyt daleko, żeby tak chyba snajpą sięgnąć, tak mi się wydaje. Już jestem nawet ciekawy. Eee, przez to to nawet trochę widać, ale dobra, nie będę próbował. Najwyżej jak już tam będę, to wtedy się z nimi pobawię.
Bierz do e, snajpy. No i dobra, pytanie, no bo w sumie możemy pocisnąć dalej, ale coś czuję, że to po prostu jest typowy nowy rozdział, więc dużo będzie się działo. Myślę, że jednak zakończymy sobie tu odcinek mimo wszystko i zaczniemy po prostu nowy od tego etapu właśnie, czyli początek piętnastego rozdziału. Więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się ciepło, na razie i hejos.